Za dwa dni wybory. Dlatego przedstawiamy sondaże wyborcze, jakie prezentują wiodące kanały telewizyjne w Polsce. Zobacz koniecznie.
Ale co ciekawe, zmniejsza się, przynajmniej w naszym sondażu, bo za każdym razem też podkreślamy, do sondaży trzeba podchodzić krytycznie, stąd też tak naprawdę niedziela, a w zasadzie po niedzieli wyniki wyborów pokażą, kto pomylił się przynajmniej mniej. W taki sposób mówią eksperci. No ale właśnie, zebraliśmy o nasze ostatnie trzy sondaże, przynajmniej na nasze zlecenie wykonywane sondaże. Z marca, z kwietnia, no i teraz ten majowy. Ten majowy oznaczyliśmy kolorem czerwonym. Tu Państwo macie konkretnie daty, kiedy były one przeprowadzane, no ale jak można zauważyć, przynajmniej jeżeli chodzi o ostatnie, ostatni miesiąc i początek maja, to aż tak dużych różnic między kandydatami nie ma. No, od razu nadmienię oczywiście, w kategorii inne musieliśmy umieścić również pozostałych kandydatów, bo przypomnijmy, trzynastu kandydatów do tej pierwszej tury jest zakwalifikowanych, no ale z uwagi na to, że po prostu materia potrzebuje trochę miejsca, po prostu musieliśmy ich tutaj umieścić. Zaraz też do tego przejdę. No ale właśnie, Rafał Trzaskowski w tym najnowszym sondażu majowym, czyli już po debacie dwunastego maja, która odbyła się we wszystkich telewizjach, była transmitowana, odbyła się w T V P. Widać delikatny wzrost, jeżeli chodzi o Karola Nawrockiego. Tu też niewielkie wahania, można powiedzieć, że nawet błędu statystycznego dotykające, stąd też, ale delikatny spadek. To, co ciekawe w tych sondażach z ostatnich miesięcy, jeżeli możemy zobaczyć, jak bardzo, przynajmniej z tego, od tego marcowego sondażu, to poparcie poszczególnych kandydatów zmniejszyło się, zwłaszcza chociażby Sławomir Mentzen, biorąc pod uwagę te dane sondażowe, z chęcią pewnie by mógł bardziej serdecznie spojrzeć na te marcowe jeszcze wtedy wyniki. I teraz tak, Szymon Hołownia trochę traci, Sławomir Mentzen traci, Karol Nawrocki. Pozostali kandydaci, jak porównujemy te dane z ostatnich miesięcy, raczej zyskują, zwłaszcza tutaj możemy odnotować ten wzrost Adriana Zandberga. Także wspominany właśnie w kategorii inne, chociażby Joanna Senyszyn, prawie punkt procentowy zyskuje w tym naszym sondażu przeprowadzonym przez pracownię Ibris. No i właśnie, o tym, co wspominałaś, Agato, czyli to na samym końcu, nie wiem, trudno powiedzieć. Jeżeli porównamy z tych ostatnich miesięcy, to widać, że zwłaszcza w kwietniu wyborcy powiedzieli: nie jestem przekonany do tego, co słyszę. Teraz to się zmniejszyło. Przechodząc dalej do kolejnych danych, siłą rzeczy musimy wytypować dwóch faworytów, zwłaszcza tej pierwszej tury, biorąc pod uwagę te dane sondażowe. I tak, w pytaniu odnośnie drugiej tury, oczywiście hipotetycznie, czyli gdyby ci kandydaci znaleźli się w, w, w drugiej turze, to na kogo pan, pani by zagłosowali? Było takie pytanie. No i siłą rzeczy tutaj widzimy, że Rafał Trzaskowski ma większe poparcie, biorąc pod uwagę akurat to badanie sondażowe. I tak porównując jeszcze do minionych miesięcy, widać, że Karol Nawrocki, zwłaszcza w kwietniu, zyskał wiele punktów procentowych przy taki, tego typu pytaniu. Natomiast właśnie ten majowy odczyt dla nas wykazuje, że poparcie dla Karola Nawrockiego przy takim hipotetycznym pytaniu o drugą turę zmniejszyło się. Przechodząc dalej, ponieważ właśnie te osoby, które w tych naszych badaniach, przejdźmy proszę dalej, mówiły, że nie wiem, zastanowię się, nie jestem pewny, czy pójdę na wybory, to oczywiście też będzie, też wpływa na odczyt frekwencji, czyli tego, jak wielu Polaków, Polek deklaruje, że pójdzie do urn. I w tym najnowszym sondażu majowym widzimy, że akurat zainteresowanie pójściem na wybory zmniejszyło się względem chociażby kwietnia, bo jeszcze w kwietniu y, mogliśmy zobaczyć prawie siedemdziesiąt procent deklaracji osób, które mogły, które deklarowały, że pójdą do urn, no ale właśnie w tym, w tym odczycie majowym to się zmniejszyło. I na koniec jeszcze
A teraz, drodzy Państwo, ten moment, na który czekaliśmy. Czy my wstaniemy, żeby zaprezentować?
A, a wstań, ja tak może popatrzę sobie. <laughs>
Dobrze. Drodzy Państwo, mamy najnowszy sondaż przygotowany na zlecenie dziewiętnastej trzydzieści T V P Info. Mówiliśmy o tym już Państwu i zapowiadaliśmy, że zaprezentujemy go dziś w programie, więc nadszedł ten moment, aby przekazać Państwu, jak to wygląda przed, przed wyborami. Tak naprawdę ostatni na naszej antenie sondaż. Obecny prezydent Warszawy może liczyć na dwadzieścia osiem procent poparcia. Tuż za nim znajduje się Karol Nawrocki z wynikiem dwudziestu czterech procent. Na trzecim miejscu uplasował się Sławomir Mentzen z Konfederacji z wynikiem trzynastu procent. Dalej sytuacja przedstawia się już bardziej wyrównanie. Szymon Hołownia oraz Adrian Zandberg otrzymali po sześć procent, a Magdalena Biejat i Grzegorz Braun po pięć procent głosów. Poniżej progu pięciu procent znalazło się kilku kandydatów, między innymi Marek Jakubiak dwa procent poparcia, Krzysztof Stanowski również dwa procent oraz Artur Bartoszewicz, Maciej Maciak i Joanna Senyszyn, wszyscy z poparciem na poziomie jednego procenta. Marek Woch nie uzyskał żadnego wskazania respondentów. sześć procent badanych zadeklarowało, że jeszcze nie wie, na kogo odda głos. Widzą Państwo, kto przy takim rozdaniu znalazłby się w drugiej turze wyborów. Oczywiście Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. Sprawdźmy więc, jak w drugiej turze rozkładają się te głosy. czterdzieści dziewięć procent poparcia dla Rafała Trzaskowskiego, Karol Nawrocki z czterdziestopięcioprocentowym poparciem i jak widzimy sześć procent respondentów nie wie, na kogo oddałaby głos w drugiej turze wyborów.
Sprawdzamy frekwencję. Proszę bardzo, czy weźmie pan udział w pierwszej turze wyborów prezydenckich? pięćdziesiąt sześć procent z państwa deklaruje uczestnictwo w pierwszej turze. Raczej tak mówi dziesięć procent, dwanaście procent raczej nie, a zdecydowanie nie. Do wyborów nie pójdzie dwanaście procent wyborców, dziesięć procent jeszcze takiej decyzji nie podjęło. Tych, o tych wyborców niezdecydowanych przede wszystkim dzisiaj walczą kandydaci, których pokazujemy Państwu w programie.
Kampanii wyborczej to idealna okazja, by spojrzeć na te sondaże, których napęczki ostatniego dnia w ten piątek pojawiło się na rynku medialnym. Pierwszy sondaż, który przygotowaliśmy dla Państwa, to jest United Surveys by Ibris dla Wirtualnej Polski i czołówka stawki kandydatów na prezydenta w tegorocznych wyborach. Na pierwszym miejscu według tego sondażu Rafał Trzaskowski, na drugim Karol Nawrocki, podium zamyka Sławomir Mentzen, jeśli tak oczywiście można mówić o kandydatach w wyborach prezydenckich. Ale co bardzo ważne i co pokazuje już któryś sondaż z kolei, to są przepływy pomiędzy głosami, a także wzrost poparcia w stosunku do badania poprzedniego. I tak kandydat Koalicji Obywatelskiej systematycznie traci w tym badaniu jeden i siedem dziesiątych punktu procentowego. Karol Nawrocki z kolei systematycznie jego poparcie rośnie. W tym przypadku w porównaniu do poprzedniego badania to jest trzy i cztery dziesiąte punktu procentowego. Sławomir Mentzen również stracił nieco w porównaniu do poprzedniego badania. Dalej w stawce Szymon Hołownia, Magdalena Biejat, Adrian Zandberg, Grzegorz Braun, Joanna Senyszyn, Marek Jakubiak i Krzysztof Stanowski. Również warto spojrzeć, że wszyscy z tych kandydatów również zyskali kilka dziesiątych punktu procentowego w stosunku do poprzedniego badania i to można spokojnie porównać z wynikiem Rafała Trzaskowskiego. Ale to jest jeden sondaż. Drugi, szanowni państwo, został przygotowany przez bardzo renomowaną międzynarodową sondażownię. I teraz poproszę o kolejną grafikę. Ta już pokazuje właśnie ten sondaż Atlas Intel. Źródło to jest ta pracownia międzynarodowa, która z wielką dokładnością wytypowała wynik wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, w których zwyciężył Donald Trump, przypomnijmy. I tak dane prezentują się w następujący sposób. Od ósmego maja, szanowni państwo, do czternastego maja, a więc kilka dni przed wyborami, przed jutrzejszą ciszą wyborczą, widać to poparcie. Na czele stawki oczywiście Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki, a właściwie w odwrotnej kolejności, bowiem według tego sondażu zwycięzcą wyborów prezydenckich, pierwszej tury wyborów prezydenckich które już w niedzielę. Karol Nawrocki, systematycznie widać to poparcie na tych dwóch krzywych. Niebieski, zielony, jak zwał, tak zwał, i pomarańczowy kolor. czternastego maja trzydzieści i trzy dziesiąte procent. To jest wynik Karola Nawrockiego według pracowni Atlas Intel. Z kolei dwadzieścia dziewięć i pół punktu procentowego to już Rafał Trzaskowski. Pozostali kandydaci daleko w tyle. Nie wie, na kogo odda swój głos lub trudno powiedzieć, to jest ten kolor szary, półtora procent. Tak, szanowni państwo, wyglądają sondaże na kilkanaście godzin przed ciszą wyborczą, która już o północy dzisiaj będzie. I trzeba na te wyniki spojrzeć w perspektywie czasu. To, co widać gołym okiem, to systematycznie spadające poparcie dla Rafała Trzaskowskiego i zyskujący na tle innych kandydatów i samego kandydata Koalicji Obywatelskiej Karol Nawrocki, obywatelski kandydat na prezydenta, który według tego badania ma nieco, no prawie jeden punkt procentowy większe poparcie.
To rzućmy okiem jeszcze, panie pośle, w takim razie na sondaże. Mamy taki sondaż przygotowany przez Atlas Intel. To jest taka amerykański ośrodek badawczy, który podobnie, podobno nieźle prognozuje. W pierwszej turze według Atlas Intel z niewielką przewagą, ale wygrywa Karol Nawrocki. Jak pan patrzy na ten sondaż?
I to jest dobra wiadomość, ale ona powinna nas tylko mobilizować, aby bez względu na sytuację iść do wyborów, wziąć bliskich, zachęcić bliskich. Żadne argumenty, wyjazdy, odpoczynek, a nawet choroba nie powinny przeszkodzić w tym, żeby wziąć udział w pierwszej turze wyborów. To naprawdę jest ważne, żeby Karol Nawrocki wygrał już w pierwszej turze, bo stawka tych wyborów jest bardzo wysoka. Piotr Semka napisał ostatnio, że najwyższa od, być może od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ja też uważam, że no, stawka wyborów jest wysoka, więc no, pełna mobilizacja. Musimy iść na wybory i y, sprawić i zrobić wszystko, aby ten sondaż, który państwo prezentujecie, no, okazał się wynikiem po pierwszej turze. Wygrać.
Przewidywania tej samej sondażowni, e, która e, badała również preferencje Polaków w drugiej turze. No i tam już sytuacja wygląda troszkę inaczej. Tak, mamy tutaj czterdzieści sześć i pół na Trzaskowskiego, czterdzieści pięć przecinek dwa na Nawrockiego. I tu jest niewielka, ale jednak e, e, przewaga e, Trzaskowskiego. E, oczywiście ta, ta różnica jest tak nieduża, że można powiedzieć, no to jest, to, to jest, to może być błąd statystyczny. Ale tutaj widać, że właściwie
No tak, ale jest jeszcze, widzisz, duży procent jest tych, którzy są jeszcze niezdecydowani chyba.
tak, ale tutaj, ale tutaj
Nie?
No właśnie, o tym.
widać, że to, że to nie jest tak, jak pan powiedział, dwadzieścia dziewięć procent, tylko że no, jeżeli w drugiej turze e, Ponad czterdzieści sześć procent chce głosować na Trzaskowskiego, no to pokazuje, że jednak mają potencjał zbierania głosów z innych elektoratów.
To jeszcze dopytam do tego sondażu, na ile ta y, wywołana czy też wrzucona afera z kawalerką mogła zaszkodzić Karolowi Nawrockiemu i odebrać mu głosy. I
Ten wykres teraz, widzimy go bardzo wyraźnie już na grafice, także Państwo, nasi widzowie też mogą sobie obejrzeć. Ja to odczytam. Rafał Trzaskowski, dwadzieścia dziewięć, to jest pierwsza tura, dwadzieścia dziewięć procent. Spadek od poprzedniego badania dwa punkty procentowe. Karol Nawrocki dwadzieścia pięć procent, bez zmian. Sławomir Mentzen dwanaście procent, spadek o dwa punkty procentowe. Adrian Zandberg siedem procent, to jest wzrost o dwa punkty procentowe w porównaniu z poprzednim badaniem. Szymon Hołownia siedem procent, to jest dwa punkty w górę w porównaniu z poprzednim badaniem. Magdalena Biejat sześć procent, bez zmian. Grzegorz Braun cztery procent, bez zmian. Krzysztof Stanowski dwa procent, to jest plus jeden procent w porównaniu z poprzednim badaniem. Joanna Senyszyn dwa procent, to jest bez zmian. I Marek Jakubiak dwa procent, to jest o jeden procent mniej niż w poprzednim badaniu.
Chwilę w drugiej turze w tym sondażu jest Trzaskowski czterdzieści osiem, Nawrocki czterdzieści pięć. No właśnie, pan mówił, że będzie na żyletki i jest na żyletki, ale czy te wyniki z tego sondażu pana satysfakcjonują?
A ty co myślisz o tych sondażach? Wiesz już, na kogo zagłosujesz? A może sondaże nie powinny być publikowane? Co o tym myślisz? Napisz w komentarzu i podaj dalej. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału, na którym znajdziesz więcej podobnych treści.